Siema, siema widzu, jak wiecie, w życiu najważniejszy jest balans. <laughs> Dlatego dla balansu stwierdziłem, że obejrzeliśmy fazę i to dość sporo tej fazy, jedne z ich najgorszych odcinków, typu na przykład te pranki na studentach, więc wszedłem na kanał Bazy, czyli konkurencji fazy, teoretycznie konkurencji, bo oni mam wrażenie, że za bardzo się krosują, jak na to, że mają konkurować. I specjalnie przeszukałem wszystkie filmy z przed chyba miesiąca i znalazłem najbardziej hejtowany film i wyszło na Przeżywamy całe życie w jeden dzień, gdzie mają no dość sporo dislike'ów, bo prawie 10%, co jest bardzo dużą ilością, przynajmniej jak na bazę. No jakby faza tyle miała, to bym powiedział, o to normalna ilość. <laughs> No ale właśnie dla balansu i chciałem zobaczyć też bazy, najgorszy odcinek sprzed miesiąca i też chciałem zobaczyć przy okazji ich piosenkę, bo wypuścili nową, bo stwierdzili, że nie wiem, w ekipach i w jakichś niepisanych zasadach chyba jest to gdzieś tam zapisane, że trzeba jednak robić tę piosenkę raz na miesiąc. Dlaczego? Nie wiem, <laughs> lecz się domyślam. Dobra, obejrzyjmy sobie to Przeżywamy całe życie w jeden dzień. Może być śmiesznie, skoro tyle dislike'ów. Coś kontrowersyjnego musi to chyba być, nie?
Przeżywamy całe życie w jeden dzień.
Okej. <laughs> To jest... To... Tylko... <laughs> Dobra, już... No, mogłem się domyślić, że to będzie w ten sposób robione, czyli oni będą od dziecka aż do starca, tak? Że to o to chodzi. Genialny, wspaniały pomysł na odcinek, no super. W sensie, no... <laughs> Takie coś mi się spodziewało po fazie, <laughs> że oni coś takiego tragicznego wymyślą, aczkolwiek, no ten content jakoś tako mi pasuje do tej bazy, no bo jednak jest to taki dziecinny content, który po prostu dla tych ludzi, co są troszeczkę starsi, stwierdzili, że w sumie to i tak wolą bazę oglądać, bo faza to jest giga cringe. No to teraz oni się będą też cringe'ować, tak coś czuję, dlatego przygotujcie się na ten cringe.
Dzisiaj sprawdzimy, jak wyglądałoby życie, gdyby trwało tylko jeden dzień. Przed nami cztery etapy. Dzieciństwo, młodość, dorosłość i starość. Nie mamy czasu do stracenia, także zaczynajmy.
Okej, na pewno coś na plus, co nie ma u fazy, czyli dość, że montaż fajny, który tłumaczy, co będą robić, to to jest dość klarowne od razu, co będą robić, a nie tak bardzo chaotyczne jak u fazy, więc to na minus, mimo tego, że ten pomysł sam w sobie mi się nie podoba, może wykonanie będzie lepsze niż to intro.
Ej, co jest?
Myślisz, że dzieci skakać umią?
Nauczyłem się mówić.
Ej, baza!
Ej!
A ja się nauczyłem laskotać, ty.
Baza! Baza!
A wszyscy mówią, że to podobno dziewczyny szybciej się dorastają niż faceci, a widzicie, jak to jest.
Moim pierwszym słowem było baza!
Pierwszy wstałem.
Dobra, to będzie irytujący odcinek. No ale jestem w stanie bardziej to zrozumieć niż u Fazy, jakby taki odcinek nagrali, no bo jednak to jest content dla dzieciaków bardziej. No, mogło być gorzej. Szklanka do połowy pełna. <laughs> Mogli na przykład się czołgać na początku i udawać naprawdę takich noworodków, a oni tutaj się niby urodzili i od razu już gadają i normalnie już chodzą, więc <sighs> przynajmniej nie ma tak źle. Znaczy, najbardziej w tym wszystkim i tak nie dziwi mnie content sam w sobie, tylko to, że to są dorośli ludzie, którzy chcą nagrywać ten content. No nie ma szans, że oni jakby mają radość z tego, że nagrywają, że udają noworodków. No bez przesady, to tam się naprawdę kłania. <laughs> Dobra, nie będę nic mówił.
O! Cześć, Asia! Ej, uważaj na młodszą siostrę, bo ona się skarży. Ona! Nie, zostaw mnie, później się mamy poskarży.
<laughs> No jest cringe'owe, no jest tragiczne po prostu i to się ledwo da oglądać, jak się ma więcej niż 9 lat, ale przynajmniej robią sami z siebie debili tak naprawdę, a nie chodzą i prankują innych i na tym robią content. To jest okej. Jakby to na pewno nie jest szkodliwe, tylko dla mojego mózgu, ale nie dla ludzi dookoła. I potem ci influencerzy mówią, oj, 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 ciężka praca influencera, wy nie rozumiecie, bo nie jesteście w moich butach. <laughs> Znaczy jestem w stanie zrozumieć, że to na przykład może być ciężkie fizycznie, psychicznie. To na pewno. Ja nie wiem, czy ja bym spał po nocach, jakbym takie coś tworzył.
Ejo, Badman, witam was. Myślicie, kim ja jestem? Jestem tym młodym niemowlakiem, którego przed chwilą widzieliście na ekranie. Człowieku, uciekłem z domu, jak tylko mogłem. I co się stało? Stałem się hipisem. Wiecie, gdzie się wychowałem? Na osiedlu. Wy nie kumacie tego wave'u.
Dobra, już chyba mniej cringe'owe jest to, jak faktycznie udają dzieci, bo on ewidentnie stwierdził, dobra, mega cringe'owe, byczku, jest nagrywanie się, jak jestem dzieckiem, więc nagle będę jakimś hipisem. To w ogóle nie jest w ramach odcinka jakkolwiek. Dlaczego on nagle jedzie autem i sobie gada jak jakiś hippies? Przecież to jest dzieciństwo, to nie ma w ogóle totalnie sensu.
Mów. Tata.
Ta.
Tata.
Ta. Ta.
Dobrze.
Ta.
To ja już chyba wolę, jak oni robią rekreację i po raz 20 odgrzewają kotlet tych samych odcinków, co ekipa nagrywała, albo niech się inspirują czajnikiem. Chyba nawet czajnik tak żenujących odcinków nie nagrywa, no. Kto to wymyślił? Dorosłych ludzi, żeby udawali dzieci, co się dopiero urodziły. Bo widać, że ten Alan tego nie chce robić, widać, że Michu nie chce tego robić, chyba tylko dziewczyny głównie to chciały robić, no i to tak niefajnie wychodzi trochę.
O, to będzie dobry prank. Ej, powiedz Michałowi, żeby przyszedł to otworzyć.
Dobrze. Ej, Michu, chodź na chwilę. Otwórz to.
Tu?
No.
Gdzie jest reszta? Mieliśmy jechać do sklepu. Sprawdzę w koszu, ale takie rzeczy dzieją się tylko w kreskówkach.
Nie no, operator straszny skrzydłowy, no strasznym skrzydłowym pod względem pranka był. To mogli o wiele łatwiej jakoś ustawić i to by nawet by było zabawne. Ale chyba za często to robią, że wchodzą do tego kosza.
Mam 50 tylko.
Dlaczego ty dostałeś nie?
Ty masz 10.
Ale Asia, 10 zł to więcej niż 50.
Tak. 10 zł to więcej niż 50.
To więcej, to jest więcej. Dobrze, nie chcesz, to ja sobie skupię za to.
No to nieźle wyszkolił ten frizoluszek tą bazę, że oni myślą, że 10 zł jest więcej niż 50. <laughs>
Stwierdziliśmy, że już pomimo tego, że przeszliśmy z wieku niemowlaka na nastolatka, w sensie na dziecko, to jeszcze na chwilę wrócimy na wiek niemowlaka po to, żeby przetestować jedzenie dla dzieci w tych takich puszkach, takich małych, tą papkę. Nigdy tego nie jadłem. Nigdy tego nie jadłem.
Dobra, ale nie oceniając kontentu samego w sobie, tylko bardziej pod względem technicznym, to fajnie to jest ogarnięte, że bardzo to klarowne, tutaj widać, że ten Karol chyba, tak, jest zainwestowany jakkolwiek ten odcinek, że nie robi tego z przymusu aż tak bardzo, że wymyśla coś nowego, że no, tutaj Gerberka spróbujemy czy coś, że jesteśmy w dzieciństwie, więc to jakkolwiek jest kreowanie tego kontentu, a nie takie na siłę nagrywanie jak u Fazy. Mimo tego, że kontent sam w sobie wydaje mi się, że wciul musiał być na siłę, nie? No, komu się chce udawać niemowlęcie?
Zazwyczaj ja nie mogłam się nigdy skupić, jak ktoś coś do mnie gadał, więc ja po prostu teraz będę takim dzieckiem, jak byłam w dzieciństwie, czyli po prostu... O.
Ty cały czas tak masz, jakby się nic nie zmieniło. Ej, ja dobrze.
Ej, ale pomiędzy tym udawaniem i tym aktorzeniem dziecka, to oni nawet takie teksty robią, że widać, że starają się być śmieszni. Jakby te żarty nawet są okej, w sensie nie są takie ha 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 ha, ale nie są takie, że cię skręcają, że na siłę starają się być śmieszni.
Nie, to moje!
Dawaj to. Nie, dawaj to. No ale widzisz, że płaczę. Dogadajmy się.
Bo ona tak robi, żeby dostać to, co chce. Powiedz proszę.
Powiedz proszę.
Nie, nie, nie. A co ty, kurde, Demogorgon?
A powiedz
Nie, no dobra, rzucę coś troszeczkę kontrowersyjnego, a to jest chyba najbliższe, co mieliśmy do Kruszwila z tym takim aktorstwem, które nikogo chyba nie śmieszyło, mam wrażenie. Tylko że tam to jeszcze szkodliwe było dodatkowo, a to po prostu robią z siebie, no wiadomo co.
proszę.
Proszę.
Nie, powiedz sobie, umiesz, uczyliśmy się wczoraj.
Proszę.
Masz ostatnią szansę, jak nie powiesz dobrze, to ci nie daję.
Proszę.
No, bierz to.
Dobra, no tylko to mi się kupy nie trzyma, że oni wszyscy mają udawać, że są tymi dziećmi, no to albo wszyscy udajemy, albo nagle się okazuje, że ta Marta jest chyba mamą i ten Michu też jest chyba tatą, tak? No to takie trochę akurat poplątane ten wątek jest, ale mam wrażenie, że po prostu jedni mają większą chęć udawania tych dzieci niż inni tutaj.
Znalazłem jakieś kartki z dokumentami rodziców, ale myślę, że nikomu to nie przeszkadza.
Kto zrobi lepszy tort, wygrywa.
Ja wybieram, kto wygrał. Bo to moje urodziny.
Co jest?
Sikałaś się znowu w gacie? To idź do kibla, będzie śmierdziało. Czy kupę tak zrobiłaś?
Nie no, jak ja oglądałem tą bazę, to ta Asia się wydawała taka najbardziej poważna i taka najbardziej, nie wiem, taka, że sympatię wzbudzała. A tu to ja nie wiem, co się z nią wydarzyło. Co tu się dzieje? Ona za bardzo się wczuła w tą rolę dzieciństwa, mam wrażenie.
Tylko mój najwyżej, bo to moje urodziny. Nie! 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 Twój będzie tu za karę.
<laughs> Muszę pauzować, wybaczcie mi widzowie, że nie mam zbytnio co skomentować. No wy sami widzicie, co się dzieje na ekranie, no. No jest to taki cringe, taki inny trochę. Jak fazę oglądam, to mam taki cringe złości, nie? A tutaj mam taki cringe takiego... <laughs> Nie potrafię tego nawet określić do końca.
Co się dzieje?
A wolisz fazę czy bazę?
Bazę.
Możesz oglądać z nami. Tylko nie bój się, bo włączymy straszny odcinek z potworem na strychu.
Właśnie, ja chciałem jeszcze jeden błąd w ogóle pokazać Friza, który totalnie nie rozumiem, bo faza miała być bardziej, znaczy no to już o tym gadaliśmy, tylko do czegoś innego chcę zdążyć. Po lewej mamy fazę, która miała być dla starszych, po prawej mamy bazę, która miała być dla młodszych. I dlaczego, kuźwa, oni się w ogóle krosują? Dlaczego nie family friendly grupa krosuje się z family friendly grupą? To nie ma sensu. No to nie ma sensu, to po pierwsze, a po drugie to, że oni tak często się krosują, pokazuje, że jednak tam nie ma konkurencji. Oni powinny distraki na siebie co chwilę wrzucać, oni powinni się wyzywać, jakieś podteksty takie negatywne na drugą stronę. Powinna tam być dosłownie wojna, nawet jeżeli naprawdę to się lubią czy cokolwiek, to Friz powinien spowodować, żeby się nie lubili, żeby jednak ta drama, jakaś afera była i może to jakkolwiek by nakręciło im liczby, bo tak to nic specjalnego nie ma w tych drużynach tak naprawdę. No tak realnie patrząc, wydaje mi się, że baza teraz sporo zyska na tym, że Czajnik skończył daily. To wydaje mi się, że jednak będziemy mogli zauważyć, że te liczby jednak wzrosną. Czajnik trochę prezent na święta zrobił Frizowi, ale no faza ciężko będzie.
Też to poczuliście?
No, chyba dostałam okres.
Ej, co jest? Ała!
Dobra, kochani, żeby nie było cringe'owo, po prostu teraz przechodzimy w fazę nastolatków.
Czy
Dobra, dziękuję ci, Marta, dziękuję, bo oni by chyba to pociągnęli dalej. To już wystarczy cringe'u na ten odcinek chyba, nie? Jak już będą takimi młodszymi po prostu ludźmi, to chyba nie będzie aż tak cringe'owo, jak byli dziećmi, prawda? Proszę powiedzcie, że tak.
Ogólnie, kochani, to wzięłam furkę od mojego taty i właśnie jedziemy na shopping.
Ja jadę.
Nie, ja jadę, no. Tata powiedział, że ja mogę prowadzić.
Po pierwsze, ty nie masz jeszcze prawa jazdy.
Mam.
Po drugie, tata nigdy by ci nie dał prowadzić swojego auta. Siadaj na pasażera.
Czekajcie, oni tak szybko skipnęli z dzieciaków, którzy bawią się w piaskownicy do 18-latków, co mają prawo jazdy i mogą jeździć, i 18-latkowie by się kłócili, kto jeździ autem w taki sposób? Coś mi się tutaj nie kalkuluje, coś tu content nie kontentuje prawidłowo.
Jesteśmy pod galerią! Faza! Ej, faza pasuje do takich nastolatków. Faza!
Teraz
Ta, totalnie do nastolatków, którzy prowadzą auto, pasuje faza! No, super, tak się po prostu robi. Nie każdy, kto ma prawko, robi faza, jak dojeżdża do galerii. Super. <laughs> Jakby oni tam jakieś mózgi sprane mają.
Że chcecie słuchać mojego rocka.
Ja wolę just, jak wolisz, znaczy jak śpiewasz tego właśnie.
Przepraszam was, ale muszę lecieć, wiesz, gram dziś jeszcze kilka koncertów, muszę się spotkać z chłopakami z naszej grupy baseballowej.
Dobra, my i tak musimy iść do galerii.
No, musimy iść do zakupy i do Starbucks.
Jak prawdziwa nastolatka.
Dlatego na makówkę mówią, że jest najstarszą nastolatką na polskim internecie. <laughs> Galeria? Starbucks? No.
Ja mam w ogóle na tym, na Asku fanpage jakby Roberta Pattinsona i mega szukam właśnie takiego chłopaka, co tak wygląda. Najbardziej bym chciała, żeby grał na gitarze, najlepiej czerwonej i miał na imię Michał.
Nie, no co wy w ogóle mówicie? Przecież to jest bez sensu. Wy nagrywacie content dla młodszych, żeby to oglądali i wy nawiązujecie do jakichś asków. Przecież młodsze osoby nawet nie wiedzą, co jest ask FM. Jakby to nie ma sensu. W ogóle nie ma sensu, ale taka mała pierdołka w sumie, jakby nie patrzeć. Poza tym jedni w tym samym czasie jeżdżą autem, a druga mówi o tym, że ma fanpage jakiegoś ziomka na asku. Też mi coś nie pasuje. Jednak żartowałem, jednak w montażu oni po prostu tak to zrobili, że troszeczkę lepiej to wyglądało i bardziej zorganizowane, ale tu jest ten sam problem co w fazie, że to w ogóle nie ma sensu, jakby oni w ogóle się nie gadali przed tym, co będą robić, jakie mają plany, żeby to było jakkolwiek spójne.
Zostaliśmy Zobaczcie, jakie mamy piękne dziecko, przed chwilą się urodziło.
rodzicami!
Ja umiem się wychować.
Karol, proszę, proszę, bo to jest moje jedyne dziecko.
Patrz. Wow!
Karol!
<laughs>
Powinniśmy być przykładnymi rodzicami!
No tak, dlatego...
Totalnie mnie nie dziwi, że akurat poszli w takie pary, gdzie tutaj mamy ewidentnie shipy nakręcane bardziej, że wow, ale oni by byli super rodzicami, pewnie kidosy sobie myślą, no.
I jeszcze muszę w pracy kilka rzeczy załatwić, później idę z moimi dziewczynami jeszcze na baciatę, ale możliwe, no.
Cześć, Mirek.
O, cześć! Cześć, cześć. Cześć, Jacuś.
Nie,
O!
O Jezu, nie, nie, nie.
Rozlałaś mi prawie kawę.
Przepraszam, przepraszam, ja mam tyle energii dzisiaj, oh my god.
Wracaj do pracy. <laughs> No już, już.
No. Ej, a może pójdziemy dzisiaj na jakieś disco? Disco pod gołym niebem z gwiazdami.
Ta Asia to troszeczkę za bardzo tryharduje, mam wrażenie. Albo to może nie na mój poziom energii w dzisiejszym. <laughs> Nie potrafię tego oglądać, w sensie jej bardziej.
Do prania.
O, to też jest dorosłe. Jeśli ogląda to ktoś dorosły, niech oceni nasze dorosłe zakupy i napisze, czy rzeczywiście takie zakupy robi do swojego domu.
Ten żart
Dobra, może to ma sens, oni w głowie dalej nie są dorośli i dlatego się pytają dorosłych, czy to są zakupy dla dorosłych? No dobra, okej, to naprawdę wiele tłumaczy w kontekście tego filmu i całego tego projektu.
Co? Ja idę czajnik nastawić.
Co?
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 Z kim?
Gdzie?
Napisał do was?
Ćwiczenia dla osób dojrzałych 60+ dla seniora robimy.
Nie, 80.
Co?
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 Ostatni raz.
Gdzie?
Widzisz? On widzi.
Tu!
Że na starość wszyscy z nich nie słyszą poprawnie i co chwilę co będą mówić? Okej. <laughs> Super. Mam wrażenie, że czym dalej w las, tym gorzej z tym odcinkiem, mimo tego, że na początku było źle, to mam wrażenie, że wtedy to przynajmniej jakikolwiek pomysł był z tymi gerberkami czy coś. No, lepiej można było to wymyślić. Chyba ta sama menadżerka robi fazę i bazę, tylko może troszeczkę lepsze pomysły mają. No bo starość, no to co może się kojarzyć? Nie wiem, na przykład bingo, tak typowo amerykańsko, żeby sobie zrobili jakieś lub coś takiego. No jest tyle opcji, które jakby ma się już w głowie po pomyśleniu o tym, a oni po prostu stoją przed telewizorem i co i yoga dla 60+, no. Mega content.
Ćwicz z Anetą.
Tu, tutaj, ćwicz.
Co?
Zaczynamy.
Zaczęli już? Co wy robicie?
Au, au.
Co?
O ja. Heniu! Michael!
Michael klepnął!
Michael!
Michael!
Co?
Wracaj!
A!
Gdzie?
Krzyż!
Apteczka!
O!
Co?
Ale ten Alan na tym odcinku jednak cofam z tą Asią. Ta Asia jest najbardziej cringe'owa, ale najbardziej żenujący i taki irytujący to jest Alan w tym odcinku. On mam wrażenie, że w ogóle nie chce na nim występować, bo myśli, że nie będzie wyglądał cool, czy coś takiego i dlatego takie coś odwala właśnie. To już chyba lepiej zrobić Faustynę i powiedzieć, że oj, nie mam czasu występować, nie wiem, teraz idę muzykę tworzyć czy coś, no.
Co?
Jadwiga?
Gdzie?
Co?
Gdzie Jadzia?
Pod wielbłądem.
Ja nie mogę, bo wiecie, oni zawsze przed tym wszystkim, swoje 53, że oni to będą robić wszystko, że oni to będą mieli taką pasję, taką chęć nagrywania i oni są tak, nie mogą się doczekać, a jak przychodzi co do czego, to leży na ziemi i mówi co, co, bo żadnego innego pomysłu na jakiś prosty content nie ma, który wydaje mi się, że nawet dziewięciolatek by wymyślił.
Śmieszne określenie zaczynające się na X. Dwie litery.
XD.
XD. Ktoś super w swoim zawodzie na
Gołcik.
go, go,
Przez ły, bo to później
go.
Dobra, tutaj strzelili akurat fajnie z tym contentem, w sensie zabawnie, <laughs> że krzyżówki za te parę dziesiąt lat, jak już będą starsi, to będą właśnie GOAT mieli i XD i to dobra, nawet zabawne.
spolszczyli. Kiedyś się pisało przez O.
Najlepszy projekt na YouTubie w 2025 roku.
Baza!
Baza!
Okrzyk radości bądź zdziwienia. Bomboklat!
O!
No, tak się mówiło tylko przez kilka miesięcy, ale no, zapadło w pamięć.
Dobrze, kochani. Ja muszę już lecieć, bo boli mnie. Bolą mnie trochę plecy, ale widzimy się jak zawsze, czyli jutro o 15:30.
O której?
15:30!
Zakończenie mega smooth im się udało, to muszę im przyznać, ale zobaczymy z tą piosenką. Bardzo, bardzo pokrótko zobaczymy tylko tą piosenkę, bo piosenka nazywa się Baza Skyline.
Skyline, skyline. Buduję bazę na szczycie. Pracuję na piękne życie. Ambicje są na orbicie, widzę was w lusterku, nie wyprzedzisz typie nas. Ciągle goni czas, ciągle wciskam gaz. Kiedy przejeżdżamy obok, zostaw lewy pas.
Ej! Ej, Michu! Ej, Baza, co wy robicie w ogóle, ty? Jaka nawet spoko piosenka, tak szczerze, jak na bazę. O, tak chyba Budda myśli, że brzmi, ale coś mu tak <laughs> średnio te piosenki ostatnio, ale no fajne. No dobra, ale oni grają na cheata, mają dosłownie muzyka, który potrafi w tą muzykę, czyli kontrabasa daj na początek, ale za chwilę ktoś to pewnie zrujnuje, nie?
Mam styl i noszę się w skórach, a ty będziesz drugi w kulach.
Mam jeden plan, to ciągły grind, nagle opłaca się praca.
No dobra, tak jak myślałem. <laughs> Mogliście dać solową piosenkę Michowi po prostu, kontrabas, Lepiej by to wyszło chyba.
Wiem, będę miał wszędzie swoją twarz, kina, billboardy i prasa. Frizu zmontował ekipę jak Tarantino, ja to młody Spielberg.
Nie no, Karol, zrujnowałeś totalnie wszystko, co zrobił ten Michu na początku. Oni nie odsłyszeli tej piosenki drugi raz, nie mogli jej do akceptu dostać, nikt jej nie weryfikował. Wy słyszycie, jak to brzmi? Bo irytuje mnie to dlatego, że Michu taki totalnie luz na początku, jakby smooth strasznie ta piosenka, że aż pasował do niej, no tak fajnie się zaczynało i nagle Karol wchodzi i takie kwadratowe jakieś te teksty są.
Znowu mi piszą, że nasz czas minął.
Kiedyś zrobią o mnie film, plany mam wielkie jak IMAX. Wciskam gazu, ile mam sił, jadę po mieście jak Maybach.
No dobra, no dobra, po tym Karolu jak słucham już tego Micha, to nie brzmi aż tak dobrze. Znaczy i tak brzmi dobrze, ale już mam taki niesmak przez tego Karola. To jest jak się zje albo wypije coś takiego niedobrego, spleśniałego i potem jesz lub pijesz od razu coś innego, co jest niby okej, ale w sumie to i tak dalej czujesz ten posmak.
Kamera, akcja, sukces, następna stacja. Światła, miasta, Lublin, Kraków, Warszawa.
Co? Co? <laughs> Tak się spełnia te plany i te wielkie sukcesy, leżąc na ziemi, nawet nie potrafiąc udawać dziadka.
Chcę nowe ciuchy i fury, już czeka S-klasa, tylko zrobię prawko. To nie jest droga na skróty, a cała ta praca nie pójdzie na darmo.
I on naprawdę autentycznie, wersy Alana po jego performensie w najprostszym filmie, co prawda cringe'owym, ale najprostszym, jest aż zabawne. <laughs>
Kiedyś zrobią o mnie film, plany mam wielkie jak IMAX. Wciskam Ile mam sił, jadę po mieście jak Maybach.
Przeskipowałem mocno ten refren, tak to byśmy go jeszcze słuchali 3 razy, ale to nie trzeba. <laughs> Więcej tam do skomentowania nie mam, oprócz tego, że ten teledysk też bardzo ładny, no Michu też bardzo fajnie wypadł. Ta piosenka miała giga potencjał od początku, refren też nawet okej. Szkoda, szkoda, bo ten Karol najgorzej, ten Blowek to tak na środku bym go dał, w sensie Alan i Michu kontrabas na pierwszym miejscu zdecydowanie. A piosenka sama w sobie, no chyba wyświetlenia też mówią dużo, nie? <laughs> W sensie, że nikomu się już nie chce tych influencerskich piosenek słuchać, więc przestańcie je robić. Dzięki. Pozdrawiam. <laughs> Zostawcie lajka, zostawcie suba, widzimy się jutro i na razie.